To do wszystkich was, drągale. Piotrek, to do ciebie. Nie lubię cię. Nie lubimy cię. Piotrek, ty stary, ty poczusz. Masz małego, on ciągle ci stoi i w ogóle, no, yy, wszystko masz z pandziaka i mówisz, że nie, nie, to oryginalne, ale to wszystko z Pandabaja.
To tobie mała glebo pipo. Jesteś taki niziutki, taki krasnoludek, taki smerf. Ojej. Mieszkasz w tej Warszawie, udajesz cool boya, jesteś bardzo nudny. No i ciągniesz druta jak ten gej. No bo wkładasz se flet.
Max, nie lubię cię. Max, wyglądasz jak gałka lodów. Nie zaczepiaj nas. Nie lubimy cię. Ciągle tylko mówisz kurwa. Albo, albo to Vanessa. Ale pamiętaj, nie lubimy cię.
O, o, jo! Oleksi, to twoja kolej. Masz małego niczym tapetę na swojej ścianie. Uo, Lexi, ty fajo. Palisz elektryczne pety, widziałam cię z nimi na dworze. W parku z tą małą ulą.
Ola! Ty nienawidzę cię!
Ty dupo!
Nie lubimy cię!
Udajesz fajną, jesteś toksik?
Jesteś bardzo toksyczna! Nie lubimy cię, hipokrytko!
Tak do dupy se włóż dreda Multiego!
Nie toleruję cię, nienawidzimy cię!
Gówno!
Gówno! Ty się musiałam przerzucić dzienniczek w trzeciej klasie! Nienawidzę cię!
Ja cię też!
Ty kablujesz, ty kablu jeden! Nienawidzę cię!
Dupa!
Dobra!
Jo! LumoOfficial.
Klocek!